Od jakiegoś czasu, gdy wstawałem rano z łóżka i patrzyłem przez okno, siedział jakiś stary dziad na mojej ławce przed domem. Dziad miał ponurą minę i obserwował mój dom. Nie wiem, jak wchodził za moje ogrodzenie. Za każdym razem, gdy wychodziłem z domu go przegonić, dziad znikał bez śladu. Sytuacja powtarzała się przez kilka tygodni. Każdy dzień wyglądał tak samo. Tylko jak go zobaczyłem, wychodziłem z domu, a on jak zawsze znikał. Nie miałem pojęcia, kim jest i czemu obserwuje mój dom. Miałem dość. Musiałem się dowiedzieć, kim jest ten bezczelny typ. Poprosiłem szefa o kilka dni wolnego. Tego dnia wstałem wcześniej niż zwykle. Postanowiłem zaczaić się w krzakach obok domu i go dorwać. Siedziałem kilka godzin. Mniej więcej o tej samej porze, gdy go widziałem. Niestety nie pojawił się. Co było dziwne, bo przychodził dzień w dzień przez kilka tygodni. Tak jakby wiedział, że na niego czekam. Wstałem, podszedłem do ławki i usiadłem. Spojrzałem w moje okno. Był tam. Stał w środku domu przed oknem i na mnie patrzył. Jak duch. Spanikowałem. Zadzwoniłem na policję. Bałem się sam tam wejść. Nikogo nie było w domu. Dziadek zniknął, a policjanci nie bardzo chcieli mi wierzyć. Od tamtej pory boję się wychodzić z domu. Wciąż go widzę. Przychodzi każdego dnia i obserwuje. A ja nic nie mogę zrobić.